Monika Hojnisz-Staręga zajęła czwarte miejsce w biegu ze startu wspólnego w Pokljuce. Dla zawodniczki A Z S-u A W F-u Katowice był to najlepszy występ w tym sezonie. To dobrze rokuje przed lutowymi Mistrzostwami Świata w biatlonie.
Ja się bardzo cieszę, po pierwsze jako członek zarządu Polskiego Związku Biathlonu, a po drugie jako dyrektor klubu, który reprezentuje Monika. Rzeczywiście tak to było już w historii, że Polki zwykle dochodziły do najwyższej formy na najważniejszą imprezę sezonu i w tym roku będą to oczywiście Mistrzostwa Świata. Tuż, miejsce tuż za podium świadczy o tym, że Monika stabilizuje swoją formę, że rzeczywiście trafiają z tą, chcą trafić z tą najwyższą formą na Mistrzostwa Świata. A ja przypomnę, że druga nasza zawodniczka, czyli Kamila Żuk, też bardzo dobrze w tym roku startuje w Pucharze Świata, więc prognostyk, jeżeli chodzi o kobiety, jest bardzo dobry.
No ale chyba od Kamili jeszcze nie można tyle żądać, to jest tak naprawdę cały czas nadzieja biatlonu na przyszłość.
Zdecydowanie tak, no bo ja przypomnę, że Monika to już jest brązowa medalistka Mistrzostw Świata Seniorów. Kilkakrotnie bywała w czołowych dziesiątkach, jeżeli chodzi o Puchar Świata. W sztafecie nasze panie przecież na Igrzyskach Olimpijskich też zajęły siódme miejsce, więc Monika jest dużo bardziej doświadczona, ale właśnie myślę, że Kamila Żuk to jest przyszłość polskiego biatlonu.
Mistrzostwa Świata w Anterselvie rozpoczną się trzynastego lutego. Dla Moniki Hojnisz-Staręgi może być to bardzo udany turniej. Jeśli tylko będzie dobrze strzelać, szanse na medal są bardzo wysokie.